Znów stara zgraja szczęśliwym trafem, bez głów, bez planów, za to z rozmachem. Do żłobu tłoczy swe tłuste cielska idzie Platforma Obywatelska. Do sądu złodziej śmiało ucieka, bo wszak korupcja prawem człowieka. Czar PRL-u wraca do formy, wdzięczni jesteśmy członkom z Platformy. Zwrot w dyplomacji to rozdział drugi, od dziś będziemy świadczyć usługi. Dla Władimira i dla Angeli, czas na kolanach iść do Brukseli. Szef MSZ-u ma już kaganiec, Śląsk i Pomorze weźmie Germaniec. Trzeba wywłaszczyć polskiego chłopa, wiwat Platforma, wiwat Europa. Angela z Eriką ręce zaciera, by naprzód ruszyć tropem Führera, a za nią ziomków procesja tłumna. Wiwat Platforma, piąta kolumna, za towarzyszcza Tuska zdarowie, piją Gazpromu oligarchowie. Władimir Putin z radości śpiewa, no ciepier budziet jak za Breżniewa. Odwrót z Iraku, z Afganistanu, Osama śmieje się spod turbanu. Taki sojusznik jak Tusk się przyda, wiwat Platforma i Al-Kaida. Koniec z lustracją, koniec rozliczeń, dla konfidentów to koncert życzeń. Od dzisiaj wszyscy jesteśmy święci, wiwat Platforma i konfidenci. Niech żyje wolność, ćpun na wagarach, łbem durnym kręci w dymu oparach. Całkiem legalnie ćmiąc porcję zielska, wiwat Platforma Obywatelska. Niech żyje miłość, rusza parada, sprośnych pedałów cała gromada. Gzi się bezwstydnie wśród publiczności, to dar Platformy, triumf wolności. Będziesz wrzucać głos swój do urny, elektoracie, wyborco. A chcesz być sługą Niemca i Ruska, dalej popieraj Donalda Tuska.
Znów stara zgraja szczęśliwym trafem, bez głów, bez planów, za to z rozmachem. Do żłobu tłoczy swe tłuste cielska idzie Platforma Obywatelska. Do sądu złodziej śmiało ucieka, bo wszak korupcja prawem człowieka. Czar PRL-u wraca do formy, wdzięczni jesteśmy członkom z Platformy. Zwrot w dyplomacji to rozdział drugi, od dziś będziemy świadczyć usługi dla Władimira i dla Angeli. Czas na kolanach iść do Brukseli, szef MSZ-u ma już kaganiec, Śląsk i Pomorze weźmie Germaniec. Trzeba wywłaszczyć polskiego chłopa, wiwat Platforma, wiwat Europa. Angela z Eriką ręce zaciera, by na wschód ruszyć tropem Führera, a za nią ziomków procesja tłumna, wiwat Platforma, piąta kolumna, za towarzyszcza Tuska zdarowie, piją Gazpromu oligarchowie, Władimir Putin z radości śpiewa, nutie pierbudzie tak zapletniewa. Odwrót z Iraku, Afganistanu, Osama śmieje się spod turbanu. Taki sojusznik jak Tusk się przyda, wiwat Platforma i Al-Kaida. Koniec z lustracją, koniec rozliczeń, dla konfidentów to koncert życzeń. Od dzisiaj wszyscy jesteśmy święci, wiwat Platforma i konfidenci. Niech żyje wolność, ćpun na wagarach, łbem durnym kręci w dymu odparach. Całkiem legalnie ćmiąc porcję zielska, wiwat Platforma Obywatelska. Niech żyje miłość, rusza parada, sprośnych pedałów cała gromada. Gzi się bezwstydnie wśród publiczności, to dar Platformy, triumf wolności. Będziesz wrzucał głos swój do urny, elektoracie, wyborco. A chcesz być sługą Niemca i Ruska, dalej popieraj Donalda Tuska.
Proszę się kierować do drugiego wejścia na państwa lewo, to będzie dużo szybciej.
Znów stara zgraja szczęśliwym trafem, bez głów, bez planów, za to z rozmachem. Do żłobu tłoczy swe tłuste cielska idzie Platforma Obywatelska. Do sądu złodziej śmiało ucieka, bo wszak korupcja prawem człowieka. Czar PRL-u wraca do formy, wdzięczni jesteśmy członkom z Platformy.
Zwrot w dyplomacji to rozdział drugi, od dziś będziemy świadczyć usługi. Dla Władimira i dla Angeli czas na kolanach iść do Brukseli. Szef MSZ-u ma już kaganiec, Śląsk i Pomorze weźmie Germaniec. Trzeba wywłaszczyć polskiego chłopa, wiwat Platforma, wiwat Europa. Angela z Eriką ręce zaciera, by na wschód ruszyć tropem Führera, a za nią ziomków procesja tłumna, wiwat Platforma, piąta kolumna, za towarzyszcza Tuska zdarowie, piją Gazpromu oligarchowie, Władimir Putin z radości śpiewa, nu ciepier budziet kak za Breżniewa. Odwrót.